Prosto ze stadionu w Nowogrodźcu witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem będzie prezes klubu MKS Chrobry Nowogrodziec, pan Edward Widuch, który opowie nam troszkę o historii klubu, o obecnym, właściwie o przyszłym sezonie, tym najbliższym i tym ostatnim, w którym MKS Chrobry Nowogrodziec uzyskał awans do klasy okręgowej. Zapraszam bardzo serdecznie.
Reaktywacja Chrobrego na nowo klub powstał w 2011 roku. Po, wiadomo, rozwiązaniu poprzedniego Chrobrego i wycofaniu się z rozgrywek w ogóle został zlikwidowany stowarzyszenie jako MLKS Chrobry Nowogrodziec. W to miejsce powstał Miejski Klub Sportowy Chrobry Nowogrodziec w 2011 roku. Od 2012 roku ja przejąłem funkcję prezesa, zostałem wybrany na walnym zebraniu do zarządu. Zarząd wybrał mnie na prezesa i od tamtej pory piastuję funkcję prezesa.
Burzliwy okres wtedy był taki w klubie? Czy coś nowego się fajnego miało zadziać i mówi pan, że pan to weźmie wtedy i jedziemy do przodu?
Tak, tak. To znaczy się, staraliśmy się po prostu odbudować, bo grupy młodzieżowe, juniorów, żeby to wszystko połapać, bo wiadomo, jak się klub rozleciał, no to wtedy nie było ani zawodników, ani zaplecza, sprzętu. Wszystko od zera budowaliśmy, gromadziliśmy. Mieliśmy tylko...
Praca od podstaw.
Tak, praca od podstaw. Udało nam się po bodajże dwóch sezonach gry w B-klasie awansować do A-klasy. Z różnymi później występami w A-klasie. Raz nam szło lepiej, jako no, uczyliśmy się. Powiem szczerze, ja z piłką dopiero tak na poważnie zacząłem dopiero tutaj jako prezes. No, nigdy tam nie grałem w piłkę, nigdy nie byłem zrzeszony w żadnym klubie. I po prostu przy pomocy właśnie tu działaczy, ludzi dobrych woli miejscowych, zawodników wspierali nas tutaj w tym działaniu. Utworzyliśmy drużyny juniorów, dzieciaki, trampkarze, młodzicy. Wszystko zaczęło funkcjonować powoli. I właśnie tak jak wspomniałem, po bodajże dwóch sezonach awans do A-klasy. W A-klasie pograliśmy chyba też 3 albo 4 sezony. I w sezonie 2017-18 uzyskaliśmy właśnie awans do okręgówki. Pierwszy raz jako nowy klub historyczny, wielkie święto. Wówczas trenerem Chrobrego był Zbigniew Grzybowski. W środowisku piłkarskim pewnie znany jest, związany ściśle był z Zagłębiem Lubin. Też miał jakiś tam epizod reprezentacyjny, reprezentacji Polski.
I <clears throat> on nas wprowadził do okręgówki. No, ułożyło się tak, że w okręgówce pograliśmy tylko jeden sezon i na wiosnę 2019 roku z powrotem do A-klasy.
No i właśnie zbliżamy się teraz do tej A-klasy, dwóch sezonów A-klasy, tak, w której byliście.
Tak, dwa
No i w tym roku udało się wrócić z powrotem do okręgówki.
okręgówki. No.
Właśnie zacznijmy od tego sezonu pandemicznego, który został przerwany. Tam też chyba była chrapka już na okręgówkę.
Tak, wtedy była chrapka na okręgówkę. Mieliśmy w jesieni dosyć dobrą pozycję wyjściową, tam niewiele straty do lidera. Poczyniliśmy właśnie tam wzmocnienia. Przyszedł do nas trener Krzysztof Kownacki, poustawiał tą grę, poustawiał zawodników, właśnie małe wzmocnienia doszły i zaczęło to na sparingach ładnie wyglądać. Wygrywaliśmy sparingi z czwartą ligą, no ale ten sezon pandemiczny, odwołana runda wiosenna i ta cała praca może nie poszła na marne, ale nie było efektu w postaci awansu. Awansowały drużyny z rundy jesiennej, które tam zajęła pierwsze miejsce. No i zaczęliśmy właśnie później, to doświadczenie już zostało i ruszyliśmy na kolejny sezon.
I kolejny sezon. Kolejny sezon, w którym tak na dobrą sprawę awansowaliście do okręgówki. Też troszkę skrócony, ale to tak można powiedzieć, że ten sezon taki skrócony, ale akurat Wam odszedł bardzo ważny mecz.
Tak, tak. No o 3 kolejki, tak.
Można powiedzieć o awans.
Tak, o awans, tak, tak.
Jak właśnie na to się zaopatrujecie? Czy to dla Was chcieliście... Dobrze się stało, że nie zagraliście tego meczu z Górnikiem Węgliniec, czy jednak chcielibyście tam zagrać i potwierdzić to na boisku jeszcze, ten awans?
Piłkarsko na pewno chcieliśmy zagrać. Był taki niedosyt po tym przegranym meczu pierwszym z Węglińcem u siebie, gdzie po prostu, no naprawdę wielki niedosyt, bo piłkarsko czuliśmy się na siłach, żeby ten mecz wygrać. No, jednak boisko weryfikuje pewne błędy i najmniejsze błędy później są ukarane i to jest nieodwracalne. I chcieliśmy właśnie bardzo rozegrać ten rewanżowy mecz, pokazać, że po prostu, no, że jesteśmy lepsi, tak? No nie wyszło, awansowaliśmy, no ale też życie weryfikuje wszystko i teraz okazuje się, że Górnik Węgliniec też gra w okręgówce, bo no, kosztem innej drużyny, co prawda też tu z naszej gminy, ale no, z innych przyczyn nie wystartowali w to miejsce właśnie Górnik.
Więc troszkę sprawiedliwości jakby została zachowana równowaga, tak?
Tak, tak, no właśnie, bo też co trzeba podkreślić, że w tej naszej A-klasie, no to chyba historyczne jest, że dwie drużyny niemalże po 80 punktów zdobyły przez sezon. To jest naprawdę wyczyn niemały. Strzelonych mieliśmy 140 bramek. No to jest Nie w każdej lidze tak się zdarza.
Nawet w B-klasach nie zdarza się taki.
W B-klasach tak, nie zdarza się tak, żeby właśnie...
Oczywiście nic nie ujmując B-klasom, ale jest to dosyć dobry wynik.
Tak. I po prostu to jest wyczyn naprawdę i tu jest chylę czoła dla zawodników, dla trenera, bo to jest ich praca, przede wszystkim ich praca, ich zaangażowanie, głównie w treningach, bo mecze to już są takie, no, wisienka na torcie, tak powiedzmy, a cała praca została wykonana podczas treningów z trenerem na sparingach, żeby to wszystko poukładać.
Mhm. Z perspektywy kibica, bo zapewne pan jest na większości spotkań domowych czy wyjazdowych, z perspektywy kibica, jak to wygląda? W ogóle jaka jest atmosfera w klubie? Czy zawodnicy są, nie wiem, zgrani z sobą, czy trzymają się razem? Bo to też wynik wynikami, ale wynik czasami robi też atmosfera w klubie. Niekoniecznie być może umiejętności poszczególnych zawodników, ale taki monolit. Czy w Chrobrym to teraz widać taki monolit, czy jednak są to indywidualności same?
Jest monolit. Właśnie to jest ważne, to co pan powiedział, atmosfera w klubie. Wygląda to tak, że kończymy mecz, nie przebierają się i trzaskają drzwiami, wychodzą, tylko po prostu siedzimy, rozmawiamy, chętnie spotykamy się, czasem jakiegoś grilla sobie urządzimy, posiedzimy. Zawsze jest nawet większa frekwencja <laughs> jak na meczach, ale właśnie o to nam chodziło też, żeby stworzyć tą atmosferę pozaboiskową. To jest najważniejsze, żeby chłopcy między sobą nabrali do siebie zaufania, że co się przekłada później na boisko, że jednemu coś nie wyjdzie, nie hura na niego, tylko po prostu na spokojnie klepią się po plecach, dobra, następnym razem wyjdzie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, jak
Ale w tym sezonie mało rzecz wam nie wychodziło.
no tak to wyszło, nie? <laughs>
<laughs> Tak to wyszło. Macie zespół młody, stary, stosunkowo młodszy, starszy. Macie kilku zawodników doświadczonych na pewno, ale też podpartych
Tak, tak. Tak, młodością i właśnie tą młodzieńczą werwą taką.
młodzieżą.
Mamy mieszany zespół. Tak, powiem tak, no statystycznie nie powiem, jaka jest średnia wieku, ale jest tak około tak na szybko przeanalizuję, no to tak z 23-4 lata średnia wieku może być nawet, nie?
No właśnie, jaki zawodnik...
Bo mamy tak starszych to no kilku tam jest, no czterech, no Sławek senior, który zawsze w pierwszym składzie, Sławomir Tkacz, który występuje właśnie zawsze w pierwszym składzie i wszyscy młodsi i to tak znacznie. Jak wiadomo, też gra ze swoim synem, do końca tego sezonu grał jego syn na obronie. No teraz wyprowadził się z Nowogrodźca, no i siłą rzeczy no nie może grać, bo pewnie by dalej grał.
No właśnie, dochodzimy teraz do składów personalnych. Wywalczyliście awans danymi zawodnikami. Co na przyszły sezon, ten, który za niedługo się już zacznie? Wzmocnienia, ubytki jakieś w zespole?
No to jak obserwujemy, jak po każdym sezonie, ktoś odchodzi, ktoś przychodzi. No ubytki są w postaci takiej, że dwóch zawodników mieliśmy na wypożyczeniu ze Starych Jaroszewic, wracają do siebie. Dwóch zawodników właśnie podziękowało nam za grę, przeszli do innego klubu, no i ten jeden wspomniany, że wyprowadził się z Nowogrodźca, no i odległość po prostu uniemożliwia mu grę.
Wzmocnienia na ten sezon?
Wzmocnienia pozyskaliśmy już, jeden zawodnik wrócił z wypożyczenia, który też jest znacznym takim wzmocnieniem.
Możemy powiedzieć nazwiska, czy nie?
Tak, Nikolas Niedzielski wrócił, grał w Piaście Wykroty, wrócił z wypożyczenia. Pozyskaliśmy z Piasta Wykroty Adama Turko, który też w środku pola w przodzie gra. Pozyskaliśmy z Rybaka Parowej na wypożyczenie Rafała Mazura i z Piasta Wykroty na chwilę obecną jeszcze jest pewny Jakub Engel. To mamy czterech zawodników na uzupełnienie tych, którzy odeszli. No jeszcze tam prowadzimy rozmowy. Być może jeszcze jeden zawodnik. No dwóch to już by było za dużo, bo to zbyt szeroka kadra też nie jest dobrze, bo wtedy wiadomo, jest mecz, nie wszyscy się łapią do składu, no i siłą rzeczy później w pewnym momencie się zniechęcają, bo no nie chcemy mieć za szerokiej kadry. No fajnie mieć, tylko że po prostu każdy chce zagrać, tak? Kto grał w piłkę, to wie, że no, siedzieć na ławce cały sezon to nie jest fajne, tak? I przez to też patrzymy pod tym kątem, żeby ustabilizować taką kadrę tych 18, 19, że no wiadomo, no, gdzieś tam wypadną sprawy zawodowe, gdzieś tam do pracy, ktoś tam musi pojechać i gdzieś tam sprawy rodzinne, nie na każdym meczu może być i dlatego chcemy mieć taką kadrę, żeby na każdy mecz był ta jedenastka podstawowa plus tych 6 rezerwowych.
Nasuwa mi się pytanie, idąc takim troszkę tropem BKS-u Bolesławiec, który wystawił drugi zespół w B-klasie. Nie myśleliście o tym, żeby gdzieś tam zmontować drugą ekipę właśnie, żeby ci, którzy być może by się nie załapali do gry w klasie okręgowej, bądź czekaliby na zmianę, żeby na drugi dzień grali w B-klasie? No pytam się też dlatego, bo w Nowogrodźcu powstał druga drużyna amatorska, Zjednoczeni Nowogrodziec, z którym też będziemy kibicować zresztą.
Tak, zjednoczeni, tak.
A to nie można było tego jakoś tam połączyć, scalić? Oczywiście też nie będę tutaj wchodził w jakieś tam szczegóły, ale coś takiego jest w Nowogrodźcu.
Tak. Kiedyś, ileś tam lat wcześniej narodził się taki pomysł, ale nie doszło to do skutku. I teraz, no nie wiem, czy jakby to wyglądało to w klubie, czy by to po prostu ta druga drużyna nie zaważyła na jakości pierwszej drużyny. Mam na myśli to, jak podchodzą zawodnicy. No, nie muszę trenować, zagram w drugiej drużynie. Czy by po prostu tu takie obawy nasze były? Czy by właśnie to nie obniżyło poziomu właśnie pierwszej drużyny?
Mhm.
Bo powstała, też im kibicujemy, właśnie kilku takich zawodników, byłych zawodników naszego Chrobrego, przeszło do nich, którzy już tam jakiś czas w ogóle nie grali, a teraz no spróbujemy w B-klasie, zobaczymy, czy damy radę.
Jakie plany na ten sezon, takie najbliższe?
Najbliższe, no wiadomo.
Bo sezon startuje już za parę dni.
Tak, 14 sierpnia gramy pierwszy mecz z Wiktorią Ruszów.
Jakie są plany na ten sezon?
No plany, no wychodzić i wygrywać.
Wychodzić wygrywać, ale tak dalej, tak troszkę szerzej mówiąc. A utrzymanie na pewno, tak? To chyba plan numer jeden.
Utrzymanie, tak, i na pewno no w dobrej, bezpiecznej pozycji. No chcemy zobaczyć, no teraz ta liga okręgowa troszeczkę będzie ciekawa. No z czwartej ligi chyba 3 zespoły doszło nam i dosyć mocna będzie. I no zobaczymy, też nie mamy, że tak powiem, obrazu jak to będzie wyglądać. No będziemy chcieli jak najwyżej. No jeżeli by nawet awans, no nie wiem, czy damy radę, nie? Po prostu nie wiem, czy damy radę, no ale jeżeli potencjał w zawodnikach jest, no jeden mecz wyjdzie lepiej, jeden gorzej. Czasem jest z trudniejszym przeciwnikiem lepiej się gra niżeli z potencjalnym słabeuszem. To pokazała liga już do tej pory. To nawet miniony sezon też wyniki pokazują, że z tymi drużynami tam gdzieś środek, koniec tabeli gorzej się grało niżeli z tymi z góry tabeli. No.
Jeżeli chodzi o zaplecze piłkarskie wasze, murawa widać w fajnym stanie na początku sezonu. Troszkę proszę powiedzieć o zapleczu całym, jakim tutaj dysponujecie w Nowogrodźcu. Czy to wam w zupełności wystarcza, czy czegoś brakuje być może?
Tak, do samych rozgrywek zaplecze jest bardzo murawa, boisko jest no, na piątkę, że tak powiem, bardzo fajne, wszystko jest.
Boisko treningowe mamy tu nieopodal 100 metrów od boiska głównego. <clears throat> Co nam brakuje? Brakuje nam na pewno tu bliskości, tak w okresie tym jesienno-zimowym, sztucznego boiska, gdzie przy oświetleniu i właśnie sztucznej murawie do treningów. To tak jednak, to jest taka bolączka, no to chyba nie tylko nasza, ale wszystkich klubów, gdzie by można było spokojnie potrenować. No teraz w sezonie letnim trening o 18 czy 19 nie ma problemów, tak? Ale już później przyjdzie sezon ten jesienno-zimowy, październik, listopad, no to już jest wtedy problem. Wszyscy gdzieś tam pracują i zebrać się od 16 to jest wielki, wielki wyczyn, żeby przeprowadzić trening. No zaplecze, co jeszcze? No zaplecze na pewno budynek szatni. No już jest wysłużony, funkcjonuje to, dbamy ile możemy. Wszystko ładnie to jakoś tam funkcjonuje. No przydałoby się coś już. Rozmowy się toczą na temat właśnie przebudowy, wybudowania nowego obiektu. Ale życie pokaże dalej, jak to będzie wyglądało. O kibicach. No kibiców nie muszę zapraszać. Kibice są zawsze. Ci stali, wierni kibice towarzyszą nam praktycznie od B-klasy. Są, nigdy nie było problemu z kibicami odnośnie tam jakichś tam rozrób, burt na stadionie, to nie ta liga. Są tu wszyscy, znamy się wokoło, wszyscy się szanujemy wzajemnie. No i zachęcam, zapraszam serdecznie wszystkich od 14 sierpnia na mecze, dopingować, kibicować naszym, żeby jak najlepiej wychodziło.
Dobrze, no sezon 2020-2021 był sezonem dla nas udanym, no bo trudno by było powiedzieć, żeby nie był udanym, skoro na jeden mecz przegraliśmy, a pozostałe wygraliśmy. Średnia bramek tam średnia może ilość zdobytych bramek, straconych. No mówi o tym, że ta drużyna jest mocna. Na dzień dzisiejszy na klasę A. Miejmy nadzieję, że też będzie mocna na klasę okręgową, a życie pokaże. No. Jeżeli chodzi o atmosferę, no mamy trochę generalnie mamy samą młodzież, więc przyszłość tej drużyny jest. No najważniejsze, żeby była atmosfera, która na dzień dzisiejszy myślę, że jest taka, jaka być powinna, czego przykładem jest ilość żołnierzy, ilość zawodników na treningu, jak również właściwy trener, myślę, że poukładał to wszystko, poustawiał, więc nie ma z tym problemów. No, mieliśmy niedawno przykład, byliśmy w tej okręgówce, nie udało się utrzymać, więc wiadomo, zawsze dla Beniaminka najważniejsze jest utrzymać się, więc taki na dzień dzisiejszy naprawdę nasz jest cel utrzymać wszystkich tych zawodników, którzy zdobyli tą klasę, jak również coś nowego dołożyć, żeby była tam konkurencja większa, a tym samym, no wiadomo, poziom się zawsze zwiększa, jak jest konkurencja. Więc jest chyba ok na dzień dzisiejszy.
Okej, dobra. Druga rzecz, kurczę, no teraz mi wypadło z głowy teraz, nie?
No właśnie.
No to jest takie... Marcin, podpowiedz.
Co mam powiedzieć?
No właśnie. <laughs> Widzisz, nie mamy scenariusza zrobionego i dlatego tak to jest, na żywca leci.
No spokojnie.
Powiedz nam tutaj generalnie, nastroje są bojowe w zespole?
No myślę, że na dzisiejszy, no na pewno są bojowe, no bo graliśmy w tej A-klasie, więc już tam były bojowe nastawienie naszych zawodników, naszej młodzieży, no bo cel był jeden, zdobycie awansu, a wiadomo, były dwie drużyny, które się liczyły, czyli Węgliniec i my, więc to jest najgorsze, że jak są dwie drużyny, nie ma jakiejś tam trzeciej, która mogłaby gdzieś coś tam, no to trudno jest, bo wiadomo, konkurencja jest mniejsza, ale no, powinniśmy się cieszyć z tego, że i my, i Węgliniec awansowaliśmy, więc jest fajnie. Jak to będzie dalej, zobaczymy. No, myślę, że już od 15 ruszamy, więc walka będzie, atmosfera jest, wszystko co powinno jest, zaplecze jest, trener jest, prezes najlepszy jest, no to co tu więcej szukać, no nie trzeba nic.
Na który mecz najbardziej czekacie w klasie okręgowej?
No. Znaczy generalnie no, dla nas to wszystkie mecze są ważne, nie mamy jakichś tam, wiadomo, zawsze jakieś tam derby, gdzie no, były wykroty, pewnie to by był, można na dzisiaj by powiedzieć, że to był taki by ważniejszy dla nas mecz, no bo derby to wiadomo, to są derby, tak? I po to się gra, żeby gdzieś tam z tymi drużynami, tak jak były wykroty dłużej, w sensie teraz, no fajnie by było z nimi zagrać, no ale no, nie uda się, no trudno, a poza tym, no ciężko powiedzieć, no myślę, że wszystkie będą dla nas ważne, szczególnie ten początek, żeby dobrze zacząć, żeby zawodnicy uwierzyli w siebie, że przeskok z A-klasy do okręgówki nie jest aż tak wielki, czego przykładem mieliśmy, bo i sparingi graliśmy, więc kwestia tylko dobrze wejść w ten sezon, w tą rundę, a powinno być dobrze.
No dobra, nie?
O, to się dopiero okaże, tak naprawdę. Myślę, że w klasie okręgowej dopiero zobaczymy, czy coś zostało z tej formy z klasy A. Ja będę ze swojej strony się starał oczywiście jak najlepiej tam wypaść, pod względem może i bramek, a jak i najważniejsze gry chyba dla całej drużyny mi się wydaje. No i czas pokaże. W sparingach myślę, że jedna bramka, asysta jak na razie, także coś, może to dobrze prognozuję, a zobaczymy dokładnie co i jak będzie.
Powiedz mi, z kim ci się najlepiej gra w drużynie generalnie? Czujesz takie flow, taką zrozumienie bez słów może, tak?
<laughs>
Masz takie osoby w drużynie, że czujesz, że...
No mam na pewno tutaj z Pawłem Wielogórskim też dobrze, na pewno nam się gra we dwóch już. Troszkę się, można powiedzieć, tak nauczyliśmy siebie, gdzie, w którym miejscach możemy się znajdować. Myślę, że też jeszcze z Piotrkiem mi się Pokropywnym dobrze grało, który odszedł, bo też dużo jakby widział, w którym ja miejscu się znajduję i jego często też znajdowałem, bo dobrze się ustawiał. Myślę, Krystian Smolarek tak samo. I ta trójka, to można tak powiedzieć. No oczywiście no z każdym tam się jakoś tam w miarę dobrze dogaduję, no ale to z nimi tak w miarę lepiej, nie?
Do końca walczyłeś o miano króla strzelców. Powiedz, czego zabrakło?
No.
Czy jednej kolejki?
Skuteczności brakło, miałem w ostatnim meczu. Może też trochę to, że nic nie umiem z drużynie Majdanu, że nie przyjechali, może tam też udałoby się coś strzelić. Ale z Zebrzydową brakło skuteczności trochę. Miałem dwie, trzy sytuacje takie, gdzie mogłem skończyć to. Byłoby może inaczej. Ja mówię, Dawidowi gratuluję. Dobra walka na pewno między nami. No i również powodzenia im życzę także, nie?
Kacper, najmniej bramek wpuszczonych w sezonie poprzednim. Jak się z tym czujesz?
Dobrze, na pewno jest to zasługa nie tylko moja, ale wszystkich kolegów z drużyny. Zagraliśmy bardzo dobrze cały sezon. Mam nadzieję, że w okręgówce będzie podobnie.
Będąc ostatnim na boisku, właściwie w linii obrony, jako bramkarz, zapewne widzisz z wszystkich swoich zawodników, podpowiadasz im czasami, jak to tam wygląda gra z perspektywy bramkarza w takim klubie jak Chrobry Nowogrodziec.
No, oczywiście, ja widzę wszystko na boisku, staram się jak najwięcej powiedzieć swoim kolegom, jak najbardziej im pomóc, bo od tyłu widzę najwięcej. Niekiedy mnie się słuchają, niekiedy nie, ale zazwyczaj nam to wychodzi, tak jak widać, po tym, ile straciliśmy bramek w sezonie.
Jakieś plany na sezon?
Jak Beniaminek wchodzimy i chcemy się utrzymać, a co będzie dalej, to będzie.
Jak się gra z zawodnikami, no bo grasz ze swoim ojcem w drużynie.
No tak, gram.
Jest to łatwy kawałek chleba, czy nie?
Na pewno jest miło, że jak gram, on wchodzi na boisko, gramy razem. Nie pomyślałbym, że będę tak grał. Wchodzi, strzela bramki. Jeszcze bardziej mnie to na przykład cieszy na przykład.
Mhm. I ostatnia rzecz, co się najbardziej denerwuje na boisku, jak grasz mecz, co się najbardziej denerwuje? Czy często generalnie wydzierasz, czy często krzyczysz na swoich kolegów, czy nie, bo to tak już tam, wiesz, też jest ważne, będąc gdzieś tam ostatnim na boisku, nie?
No mam taki charakter, że niektórzy mówią, że jest to dobre, niektórzy mówią, że nie, ale niestety dużo krzyczę na boisku. Wiadomo, najbardziej mnie denerwuje, gdy stracę bramkę, a jeszcze bardziej, gdy stracę ją po swoim błędzie.
Mhm.
Ale na zawodników, swoich kolegów też potrafię krzyknąć, ale później w szatni po meczu już wszystko jest wytłumaczone i jesteśmy dalej dobrymi kolegami, nie ma żadnych sprzeczek, wiadomo.
Kto jest prawdziwym wodzem na boisku?
No, prawdziwym wodzem wiadomo, że jest Sławek, kapitan, najbardziej doświadczony i miejmy nadzieję, że jeszcze trochę z nami pogra.
A przed kim masz największy respekt, tak czujesz?
Największy szacunek, tak? Wiadomo, jest to prezes, drugi prezes, tak jak powiedziałem, Sławek, kapitan, no i trener drużyny, tak?
Współpraca z trenerem fajnie się układa?
Tak, tak jak widać, awansowaliśmy, przegraliśmy jeden mecz w sezonie, także chyba trener zrobił robotę.
Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy nas wspierają, którzy nam dobrze życzą, wspomagają w każdej formie, czy to w formie finansowej, czy rzeczowej, sprzętowej. Nie będę wymieniał każdego z imienia, bo z tego względu, żeby kogoś nie pominąć, żeby nie popełnić jakiejś tam faux pas i po prostu serdecznie wszystkim dziękuję, zapraszam do dalszej współpracy. Dziękuję na pewno panu burmistrzowi, który nas tu mocno wspiera w naszej pracy, w naszym tutaj klubie. No i tyle, dziękuję.